Cześć, ja nazywam się Maciej Moroz i dzisiaj porozmawiamy na temat tego, w jaki sposób podrywać na Tinderze. Więc jeżeli chciałbyś mieć lepsze rezultaty korzystając z tej aplikacji randkowej, to ten film jest zdecydowanie dla Ciebie. Jeśli mnie jeszcze nie znasz, to jestem trenerem flirtu, podrywania i relacji damsko-męskich od dwa tysiące szóstego roku i od tego czasu uczę mężczyzn, w jaki sposób lepiej sobie radzić w relacjach z kobietami, w podrywaniu i w ogóle w związkach i w tym wszystkim. Więc y, ja zauważyłem jedną rzecz, że wielu mężczyzn ma problem z podrywaniem w internecie, dlatego że nie rozumieją reguł, nie rozumieją zasad, mają często, często mają taką trudność w zrozumieniu tego, że w internecie troszeczkę inaczej się podrywa niż w realu, przez co popełniają błędy, które automatycznie od razu ich praktycznie skreślają. Dlatego ja dzisiaj opowiem Ci o tym, co powinieneś zrobić, żeby mieć większą efektywność, większą, większą skuteczność, tak to nazwijmy, i żeby lepiej Ci szło w podrywaniu, na przykład właśnie na Tinderze, chociaż część z tych uwag jest bardzo uniwersalna. Yy, ważna rzecz jest taka, że ja mógłbym oczywiście mówić godzinami, gadać na ten temat, yy, w jaki sposób podrywać przez internet czy na Tinderze, ale to jest zupełnie, zupełnie temat nie do poruszenia w tak krótkim filmiku, dlatego ja dzisiaj Ci przekażę kilka najważniejszych, kluczowych uwag, na które bardzo bym Ciebie prosił, żebyś zwrócił koniecznie uwagę. Więc nie przedłużając, lecimy z koksem, atakujemy i oto tych dwanaście rzeczy, na które musisz koniecznie zwrócić uwagę, podrywając na Tinderze. Więc pierwsza moja wskazówka jest taka, że najważniejsze absolutnie jest Twoje zdjęcie profilowe. To pierwsze, to główne. Jakie powinno być takie zdjęcie? Nie powinno być z gołą klatą, przy samochodzie, w okularach. Nie powinieneś wyglądać na jakiegoś cwaniaczka czy kogoś, kto próbuje zaimponować. Powinieneś wyglądać w miarę normalnie, naturalnie. Powinno być widać Twoją twarz, twoje, twoje oczy. Najlepsze są zdjęcia naturalne. Zdjęcia typu studio, jakaś tam um, sesja fotograficzna nie są najlepsze. Dobre są zdjęcia w stylu um, delikatnie, bo mogą być przypozowane, zrobione dobrym aparatem, dobre oświetlenie, delikatny retusz też jest wskazany, dlatego że jeżeli będziesz robił w kiepskim świetle albo w mocnym świetle, będziesz miał przymrużone oczy, to nie będzie to wyglądało ani ciekawie, ani atrakcyjnie. Więc zwróć uwagę na to, żeby to było fajne, naturalne, ciekawe zdjęcie, gdzie widać przede wszystkim Twoją twarz, Twoje oczy, może być delikatny uśmieszek, natomiast na pewno nie zdjęcia ze sesji fotograficznych. I zobacz, popatrz na ile, jak ty po prostu wyglądasz na tych zdjęciach, czy wyglądasz na kogoś naprawdę widać ciebie, twoją osobę, czy widać twoją twarz, czy właśnie jest to, jesteś gdzieś tam malutka twoja twarzyczka gdzieś tam daleko. Więc absolutnie najważniejszą rzeczą jest to pierwsze zdjęcie, ono musi być bardzo fajne, ale też nie przesadzone. Pamiętaj, że druga wskazówka to jest taka, że pamiętaj, że to jest troszeczkę takie oszustwo generalnie, yy, generalnie portale randkowe i ona też o tym wie, dlatego że zawsze wybiera najlepsze swoje możliwe zdjęcia i ty też powinieneś wybrać najlepsze swoje zdjęcia, podkreślać to, kim jesteś i pokazać siebie od najbardziej atrakcyjnej strony. Jeżeli nawet nie jest tak, że ty zwiedzasz sześć czy osiem krajów do roku, ale bywasz tylko raz, to i tak wrzuć na przykład jakieś zdjęcie z wakacji, żeby pokazać, że robisz coś ciekawego. Może niekoniecznie jak leżysz na plaży z bambochem wywalonym, ale na przykład, że gdzieś na jakichś kładach czy cokolwiek tego typu, żeby pokazać, że twoje życie nie jest nudne, że jesteś ciekawym, odważnym facetem. Więc pamiętaj, że, że jest to troszeczkę takie oszustwo i musisz podkręcić swój wizerunek. Dlaczego? Dlatego, że jak ludzie patrzą na zdjęcia w internecie, czy czytają jakieś opisy, to zawsze dzielą to na pół. Albo nawet i na czworo. Dlaczego? Dlatego, że wiedzą, że każdy próbuje siebie pokazać najlepiej, jak to tylko możliwe. Jak idziesz do klubu, zakładasz koszulę, marynarkę na przykład, to ona wie, że ty na co dzień po domu tak nie chodzisz. I ty też wiesz, że ona na co dzień nie ma takiego makijażu, e, takiego makijażu wieczorowego. I to jest absolutnie naturalne i to jest absolutnie do, e, do zaakceptowania i trzeba to to zrozumieć. Trzecia kwestia jest taka, że tak jak już mówię, musisz pokazać się atrakcyjnie na zdjęciach. Jednym słowem, opis jest dość ważny, ale nie musisz dużo pisać i, i nawet uważam, że nie powinieneś wcale na niego za bardzo zwracać uwagę. Natomiast najważniejsze absolutnie są zdjęcia. Dlatego, że żyjemy w takich czasach, gdzie ludzie swipe'ują. Co jako pierwsze pokazuje Tinder? Twoje pierwsze zdjęcie, potem drugie, potem trzecie, potem czwarte. Badoo dokładnie tak samo. Może na sympatii trochę więcej jest tego opisu, ale i tak jak twoje zdjęcia będą kijowe, to kobieta ciebie odrzuci, bo stwierdzi, że wyglądasz na jakiegoś dresika czy cokolwiek tego typu, a ty nie jest, a to nie jest w jej typie na przykład, tak? Więc pokaż się atrakcyjnie na tych zdjęciach, na innych zdjęciach w, w taki sposób, żeby całościowo było to coś, co sprawia, że wyglądasz atrakcyjnie. Nie jesteś pewien? Poproś koleżanki, żeby pomogły ci wybrać zdjęcia, a zobaczysz, że będziesz miał fajne efekty, fajne rezultaty. Ewentualnie możesz również um, poprosić jakiegoś fotografa o zdjęcie, to żeby ci pomógł zrobić zdjęcia na stronę internetową, na, na stronę internetową, czyli na twój profil internetowy, na portalu randkowym, żeby to wszystko też fajnie, ładnie i naturalnie wyglądało, tak? Bo to też jest mega ważne, więc um, w ten sposób. Kolejna kwestia jest taka, żebyś pokazał, że masz ciekawe życie, że masz ciekawy charakter. Twoje zdjęcia świadczą o tobie, o twoim charakterze, twojej osobowości. Jeżeli na zdjęciu wyglądasz na jakiegoś przymuła, jest, masz zdjęcia przy komputerze albo wiesz, bez koszulki, gdzieś tam z takim brzuchem wywalonym, jak obracasz kaszankę na grillu, pijąc e, jakieś piwko tanie za pięć złotych, tak? Tego ku- kustosz z Biedronki, tak? No to sorry, ale to zbyt dobrze nie będzie wyglądać. Tak jak mówiłem, to jest troszeczkę oszustwo, ale jak kobieta nie, nie zna ciebie, jak ona zobaczy tego typu zdjęcie, to stwierdzi, e, zwykły koleś, tak? Nawet jeżeli ogólnie twoje życie jest ciekawe, masz świetne poczucie humoru. Pokaż, że jesteś męski, silny, odważny, zaakcentuj swoje ciekawe pasje, zainteresowania yy, i że, że na co dzień robisz fajne, ciekawe, interesujące rzeczy. Piąta kwestia jest taka, żebyś się nie kwalifikował. To też jest trudne, bo w zdjęciach też musisz to wyważyć. Jeżeli wrzucisz czterdzieści zdjęć, starając się pokazać, jakie to, to nie jesteś fajny, to kobieta zobaczy, że ty próbujesz się kwalifikować, czyli yy, przypodobać generalnie potencjalnym kobietom. Wystarczą dwa, trzy, cztery zdjęcia, które są w miarę naturalne. Tak samo, tak jak mówiłem, ta sesja zdjęciowa też nie, gdzieś tam w studio w, szczególno, w szczególności jest bardzo, bardzo takim nierozsądnym pomysłem, dlatego że, że po prostu wtedy, wtedy kobieta widzi, że specjalnie sobie zrobiłeś sesję zdjęciową, żeby jakieś dziewczyny przyciągnąć. Więc nie rozpisuj się za bardzo, również na, w swoim opisie napisz dosłownie dwa, trzy zdania. Nie pisz, nie próbuj się zareklamować, że jestem ogarnięty, jestem dobry, jestem mądry, dlatego że to ona będzie ma za zadanie jak gdyby ocenić to, więc nie rób tego typu rzeczy. Tak samo jak piszesz wiadomości, nie pisz pierwszej wiadomości na piętnaście stron, bo to nie ma sensu. Jak ona pisze zdanie, to ty też napisz zdanie. Nie staraj się jej zaimponować, nie próbuj zawsze się z nią zgadzać, nie wypytuj jej non-stop, tak jakby szukał jak gdyby takiego porozumienia, ale postaraj się normalnie, naturalnie poznać jako człowieka, kim ona jest, ok? Więc, więc w ten sposób zacznij, zacznij robić. Nie udawaj kogoś, kim nie jesteś. Jednym słowem, tak jak mówię, delikatne, drobne podkręcenie jest jak najbardziej na miejscu, ale udawanie kogoś, kim nie jesteś, jest żenujące i wcześniej czy później wyjdzie na wierzch, no i się najprawdopodobniej nawet w łóżku z, z tą kobietą nie wylądujesz. Jakbyś się czuł, gdyby kobieta napisała, że ma szczupłą figurę, przychodzisz, a tu się okazuje, że ma na przykład trzydzieści czterdzieści kilo nadwagi, prawda? Albo odwrotnie, jeżeli lubisz kobiety, które są właśnie lepiej zbudowane. Więc zwróć na to uwagę. Kiedyś trafiłem na sytuację, gdzie yy, pisałem z dziewczyną i ona mi mówi, że wrzuciła zdjęcia koleżanki.
Um, wiesz co, i powiedziałem, wiesz co, weź spierdzielaj dziewczyno, bo, bo e, jak naszą relację zaczynasz od okłamywania i od oszustwa, to ja ci dziękuję bardzo. Nawet jak jesteś atrakcyjna, to nie za bardzo chcę cię poznawać, bo to też świadczy, że coś masz nie tak z głową. Więc nigdy nie oszukuj, nigdy nie, nie przesadzaj, nie udawaj kogoś, kim nie jesteś, bądź naturalny, oczywiście też bez przesady, ale, ale pamiętaj o tym. Jeżeli chodzi natomiast o sprawy techniczne, to koniecznie swipe'uj, czyli tam dawaj te lajki, serduszka tylko tym kobietom, które są dla ciebie atrakcyjne. Dlatego, że e, dlatego, że to e, tam działają takie algorytmy na tym Tinderze, że one patrzą, generalnie kategoryzują podobne do siebie osoby. Więc jeżeli będziesz dawał, e, możesz zrobić eksperyment i dawać lajki samym na przykład dziewczynom, które ci się nie podobają. Zobaczysz, że coraz to więcej ich się będzie tobie pojawiać. A jak będziesz więcej dawał lajków kobietom, które ci się podobają, no to zobaczysz, że zobaczysz, że będzie, będzie coraz to więcej kobiet, które są dla ciebie atrakcyjne. Dotyczy to nie tylko zawodu, wieku, ale również typu kobiety. Powiedzmy, podzielmy sobie na duże kobiety, szczupłe kobiety, wysportowane kobiety, jakieś plastiki, bizneswoman. Mniej więcej również to, te algorytmy starają się dostosować w tych kategoriach, powiedzmy tak bardzo upraszczając, również tobie, tobie kobiety. Więc zwróć na to uwagę, ustaw sobie oczywiście dobrze wyszukiwanie pod kątem geograficznym, pod kątem wieku i tego typu różnych rzeczy, bo to też pomoże dobierać właściwe tobie kobiety. Ważne jest to, żebyś wchodził regularnie, żebyś regularnie do końca te wszystkie dziewczyny dawał im w lewo, w prawo, tak, korzystał z, wykorzystywał wszystkie te te lajki. Natomiast też yy, ważne jest to, żebyś od razu zagadywał yy, i postarał się choć parę chwil pociągnąć rozmowę z kobietą. Yy, dlaczego? Dlatego, że Tinder też zwraca uwagę na to, czy ty dajesz fajne doświadczenie. Jednym słowem, po pierwsze, jak bardzo rzadko wchodzisz na tego Tindera, to będzie ci rzadko yy, dawać yy, fajne dziewczyny, będzie rzadko wyświetlać również twój profil, dlatego, że wie, że dziewczyny y, będą niby dawać te lajki, tak, a i tak nie będziesz odpowiadał. Więc może być, y, więc pod tym kątem Tinder patrzę, ale też patrzę pod takim kątem, że jeżeli y, są lajki, natomiast ty nie zagadujesz, no to dziewczyny też będą mało zadowolone z tego faktu, no bo nikt nie, bo nie odpisujesz po prostu, tak, więc będą wtedy, wtedy Tinder będzie również jak gdyby bardziej zacznie ciebie ignorować. Więc wchodź regularnie, dwa razy dziennie, rano, wieczorem, od razu tam jak masz matcha, to postaraj się zagadać i napisać coś. Poza tym Kolejna wskazówka, czytaj opisy, staraj się zagadać kreatywnie, odnieść trochę do tego, co jest na zdjęciach, do tego, jak ona, co ma w tym opisie. Oczywiście to też nie może być wchodzenie w tyłek. Jak nie masz innej opcji, to napisz do niej po prostu cześć, e, nie wiem tam cześć, cześć Magda, jak ci mija dzień, e, bo zauważ, że jeżeli dała ci, yy, dała ci lajka, dała ci, dała ci serduszko, no to wtedy najprawdopodobniej jest tobą <laughs> zainteresowana, tak? Więc nawet tego typu zagadanie jest szansa, że wejdzie. Natomiast zwróć też uwagę, że im bardziej kreatywnie, w sposób interesujący, ciekawy zagadasz, no to tym większe masz szanse sukcesu. To jest w ogóle oddzielny temat na zupełnie oddzielny film. Natomiast postaraj się też zrobić to w ten sposób, dlatego że jest wiele kobiet, które dostają na przykład osiemdziesiąt lajków dziennie, tak? I non stop jest, wiesz, bach, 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 bach. Szczególnie te, te naprawdę fajne, te naprawdę atrakcyjne. Więc czytaj opisy, staraj się zagadać kreatywnie, staraj się też troszeczkę ją poznać, podpytać o coś, co napisała, czy o coś, co jest w zdjęciu i pociągnąć troszeczkę dalej tę rozmowę w sposób taki lekko nietuzinkowy. Dużo poczucia humoru, troszeczkę po, pożartować i będzie wszystko w dobrym miejscu, w dobrym kierunku zmierzać. Bardzo ważne jest również to, żebyś jak najszybciej dążył do spotkania, dlatego że w dzisiejszym czasie, kiedy mamy mnóstwo stymulacji od z lewej, z prawej kobiety atakują, jeżeli nie spotkasz się z kobietą w ciągu tygodnia, to już z reguły przepadło. Oczywiście są różne sytuacje, ja miewam takie sytuacje, że kobiety nie mogą się z dziewczyną spotkać, ale świetnie nam się rozmawiało przez telefon lub pisało, więc utrzymywaliśmy troszeczkę dłużej kontakt, zanim żeśmy się spotkali. Ale tu był powód ku temu, o którym ona wiedziała, gdzie ja powiedziałem. Jeżeli e, napiszesz do niej, powiedzmy w dniu, w którym was zmaczowało, jak to się mówi, w następnym dniu powinieneś się umówić. E, jeżeli będziesz trzy, cztery, pięć dni do niej pisał, będziecie pisać non stop, ona stwierdzi, że to do niczego nie zmierza. I po prostu straci zainteresowanie tobą, e, i, a ty stracisz czas, stracisz energię. Więc generalnie dobrze jest pogadać, dowiedzieć się paru ciekawych rzeczy, wprowadzić e, taką fajną, zabawną atmosferę, pozytywną, lekko poflirtować i od razu się z dziewczyną umawiać na, na spotkanie. To też jak to robić, to jest zupełnie inny temat, jak prowadzić rozmowy. Może kiedyś coś o tym zrobię. Natomiast najważniejsze jest to, żebyś spotykał się jak najszybciej, a nie gadał z dziewczyną przez pół roku. Jedenasta kwestia jest taka, że czasami dobrze jest się dzwonić i pogadać. I ja sam osobiście często też tak robię, że piszę sobie trochę z dziewczyną, widzę, że są fajne reakcje, mówię sobie, wiesz co, ja bym sobie z tobą pogadał, może jakiś Skype, może jakiś WhatsApp, może jakiś telefon. Normalnie jak ludzie pogadamy sobie z piętnaście minut i będziemy wiedzieli, czy jest sens się e, dalej spotykać, tak? Jak mogę, jak, Co wolisz, która forma komunikacji jest dla Ciebie wygodniejsza, jak mogę Ciebie złapać? Bo to też, też w sumie może być Facebook, Messenger, prawda? No i dziewczyna Ci powie, co woli, czy telefonicznie, czy gdzieś tam na Facebooku i po prostu zadzwoń do niej. Pogadajcie sobie z dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, trzydzieści minut. Myślę, że do godziny max, żeby, żeby nie przesadzać, ale myślę, że takie piętnaście do trzydziestu minut, jak się fajnie pogada, w ciągu tych dziesięciu pierwszych minut może być tak trochę sztywno, ale potem zaskoczy i jak zaskoczy, to po prostu umawiasz się z nią na randkę, lecicie i już masz fajny, zbudowany grunt. Jeżeli potrafisz też dobrze głosem pooperować, to jesteś w domu. Więc dobrze jest się czasami zdzwonić i pogadać, chociaż ja często też robię randka, konkret, to co pogadamy sobie z dziewczyną godzinę, gdzieś tam popiszę i mówię, wiesz co, fajnie się z tobą gada, fajnie się z tobą pisze, chodźmy gdzieś na kawę, chodźmy, chodźmy gdzieś na randkę, tak? I w ten sposób i lecimy. Dwunasta, najważniejsza wskazówka jest taka, żeby to było bez ciśnienia, bez oczekiwań. Bardzo często kobiety narzekają, że faceci się z nimi umawiają, ale mają ciśnienie na seks, że e, oczekują tego, że coś się wydarzy, liczą na to, że będzie bzykanie, nie wiadomo co. Tymczasem e, no, wszelkie tego typu oczekiwania, wszelkie tego typu założenia są złe, dlatego że nigdy nie wiesz, co się wydarzy. Tak naprawdę powinieneś mieć luz, nie powinieneś mieć żadnego ciśnienia, nie powinieneś mieć żadnych oczekiwań. Tym bardziej, że nawet nie wiesz, jak ona wygląda. Jak się z nią spotkasz nawet, sobie rozmawiacie i widzisz, że ona faktycznie nieźle wygląda, bo to czasami jest olbrzymia różnica między zdjęciami a, a zachowaniem. Więc, e, więc generalnie jak już tam się z nią e, spotkasz, to też, też czasami może wyjść, że jednak nic z tego nie wyjdzie. Poza tym rozmawiacie, jest fajnie, jest miło, jest pozytywnie, ale może okaże się, że ona ma kompletnie różne poglądy niż ty. Więc nigdy niczego nie zakładaj, nigdy nie stawiaj sobie za celu, żeby coś się tam wydarzyło. Idź bez ciśnienia, bez oczekiwań, macie się fajnie bawić, macie się poznać. I jak będziesz miał tego typu podejście na tych pierwszych randkach, to zobaczysz, że zacznie to fantastycznie działać. Bo wielu gości na przykład jak jest match, od razu pisze: cześć, siema, niezła z ciebie dupa, czy chcesz się ruchać? E, może do ciebie wpadnę, to się poruchamy. I serio takie rzeczy goście potrafią pisać e, i, i to jest okropne, to jest straszliwe, to jest e, obrzydliwe. A ty bądź troszeczkę inny. E, Potraktuj ją jak człowieka, <laughs> poznajcie się e, i niech, e, niech najpierw pojawi się w ogóle jaka, jakakolwiek elementarna relacja między wami. Dzięki za obejrzenie tego filmu mam dla Ciebie bezpłatny prezent. Ale zanim do niego przejdziemy, koniecznie daj mi łapkę w górę, zasubskrybuj mój kanał korzystając z przycisku poniżej i kliknij w dzwoneczek, aby nie przegapić żadnego nowego filmu. Polub mojego fanpage'a na Facebooku, dołącz do naszej grupy o relacjach, a także zacznij mnie obserwować na Instagramie, gdzie też wrzucam dużo wartościowej wiedzy. Jeśli ten film Ci się spodobał, to podziel się nim ze znajomymi. Zapraszam Cię również na moją stronę internetową maciej moroz kropka p l, gdzie znajdziesz dużo porad, kursy, konsultacji i szkolenia pod moim okiem.
A jeśli chodzi o ten prezent, to w opisie pod tym wideo znajdziesz link, gdzie będziesz mógł pobrać przygotowaną przeze mnie niespodziankę, która stanowi uzupełnienie tego filmu. Kliknij w ten link teraz, aby bezpłatnie pobrać swój prezent. Dzięki raz jeszcze i do następnego.